Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Mam na imię Piotrek. To jest program Kuźnia Smaków. Za oknem żar leje się z nieba, a dziś przygotujemy sobie coś na ochłodzenie, a będzie to chłodnik z arbuza. Lecimy z tematem. Dobra, moi drodzy, co będzie nam potrzebne do przygotowania takiego chłodnika? Do przygotowania takiego chłodnika będzie potrzebny nam oczywiście arbuz. Co nam jeszcze będzie potrzebne? Będą potrzebne nam dwie puszki pomidorów pelatti. Pelatti to są włoskie pomidory obrane ze skóry i je wykorzystamy. Połówka cytryny, dwie łyżki cukru, mięta i oczywiście potrzebny nam jeszcze jeden składnik, a mianowicie woda różana. Jest bardzo aromatyczna, nie trzeba jej dużo wlewać, a jej nuty będziemy wyczuwali w całym chłodniku. No i co? Przechodzimy do wykonania. Dobra, od czego zaczynam? Zaczynam od przekrojenia sobie arbuza na pół. Zobaczcie, genialna sprawa. Jedną połówkę odstawiamy na bok, a tą obierzemy sobie ze skóry. Słodziutki, fajnie. Dobra, moi kochani, co teraz robimy? Jeśli obraliśmy sobie połowę arbuza, kroimy go na jeszcze pół. Tą część kroimy na bardzo drobną kosteczkę, a drugą na jakieś, może być nawet nieregularne kształty, bo i tak będzie to zblendowane. Pokroimy sobie na małe kawałki, tak, żeby będziemy go trochę gotowali i o, zobaczcie, piękna sprawa. Tak, tak, nie trzeba się zbytnio starać nad tym. W tym momencie kawałek arbuza trafia do garka. Odkładam garnek na bok. Słuchajcie, teraz zajmujemy się tym kawałkiem arbuza i kroimy sobie w jak najcieńsze plastry. Zobaczcie, teraz arbuza przekręcam w ten sposób. Tnę bardziej w takie długie słupki. Kostka już jest pocięta. Taką kostkę odkładamy na bok. Gdy pokroiliśmy sobie arbuza do garka, dodajemy pomidory. Pomidory otwieramy.
No fajnie pachną. Czuć to słońce. No i wszystkie pomidory trafiają do garka razem z arbuzem. Pokroję teraz odrobinę mięty. Nie wrzucajcie mięty za dużo. Dwie gałązki w zupełności powinny wystarczyć. Ja po prostu sobie lekko pokroję tą miętę na bardzo drobno. Mięta już jest pokrojona, dlatego taką miętę odstawiam na bok. Przyda nam się na samym końcu. Słuchajcie, do naszego garka dodaję cukier, sok z połówki cytryny. Zanim wrzuciliśmy garnek na gaz, zblendujmy sobie to na fajną konsystencję. Przecedzam przez sito całą miksturę. Moi drodzy, gdy mikstura się już zredukowała, dodajemy całego, całego arbuza do środka, pięknie. Dodajemy miętę. Pyk. Teraz dosłownie dwie łyżki wody różanej. Raz, dwa. No, pachnie genialnie. Spróbuję. Dodajmy jeszcze połowę soku z cytryny. Krótko mówiąc, dodajmy do tego przepisu całą cytrynę. To jest to. Taka mikstura trafia na godzinę do lodówki. Dobra, moi kochani, to był mój przepis na chłodnik z arbuza. Musicie koniecznie spróbować zrobić go i dać mi w komentarzu znać, jak Wam wyjdzie. A ja spróbuję. Jest genialny. Orzeźwiający. Czego chcieć więcej? W upalny dzień. Zasubskrybujcie tam na dole, zalajkujcie, a po więcej już niebawem. Trzymajcie się. Piąteczka.